Czas, by opowiedzieć o osłonkach ceramicznych do wnętrza Waszych domów. Moja pierwsza propozycja to Gabriel. Ceramiczna osłonka o minimalistycznym wzornictwie. Wiele rozmiarów, wiele kolorów, no i to hasło klucz. Ceramika. Tutaj w domu nie ma ryzyka, że zawieje wiatr i osłonka się przewróci i zbije.
Natomiast ja mam osłonki peony i spójrz, jak one designersko wyglądają. Wykonane są w fajny sposób, dół jest inny, góra jest inna. Mega struktura przy dotyku dłonią. One są w różnych rozmiarach i wysokości, i objętości, czyli każdy kwiat zmieści się na naszym parapecie.
Ja jestem kolorowy chłopak, lubię kolory, nie boję się kolorów i tutaj mamy piękne rozwiązanie. Na stole cztery kolory, ale jest ich jeszcze więcej i są też różne rozmiary. Też fajna taka fakturka, zobacz, jak to super wygląda. No i wy też się nie bójcie kolorów.
O nie!
Darek, coś ci się stało z prawą ręką? Jednoręki Darek Stolarz?
Nie, nie, bo ja tu mam specjalną doniczkę. Doniczka, osłonka, Darek Stolarz, okulary na dół, mały nosek, uśmiechnięta burza, buzia i małe oczka.
Znajdź różnicę.